Cześć, z tej strony Natalia, witam bardzo serdecznie. Robimy przegląd nowego karnetu bojowego w nowym sezonie. E, zaraz kupimy sobie karnecik i zobaczymy, co jest fajnego. Ja staram sobie, staram się sobie nie spoilerować. Okej, dostaliśmy <laughs> jakieś rzeczy do samochodziku, fajnie. Dobra, kochani, kupimy sobie zaraz karnet bojowy, ale na razie zrobimy szybki przegląd, bo ja zawsze byłam <laughs> ciekawa, co jest do odblokowania właśnie za darmo. Właśnie liczymy sobie V D O C, więc na szybko przeklikamy, co jest za darmo, jak ktoś, ktoś, ktoś chce wiedzieć. Albo ktoś kupił, a nie pamięta, co jest za darmo, więc proszę <laughs> bardzo. Zaraz kupimy karnet i obejrzymy wszystkie nagrody. Na razie staram sobie nie spoilerować, jak gdzieś tam widziałam. Dobra, kochani, kupujemy karnecik. Zwykły poproszę. Dobra, kochani, kupujemy. Ostatnio się bałam, że jak kupowałam karnet, że kupiłam karnet bojowy albo coś, w sensie nie bojowy, tylko karnet O G, więc miałam lekki zawał. <laughs> Dlatego teraz chwilę mi to zajęło, żeby się upewnić. Ale dobra. Mamy takiego skinka robotycznego. Dobra. Taki niebieski pancerz. Nie wiem, chyba spoko. Chyba damska wersja, tak. Spoko. Nie moje klimaty, ale może pe- pewnie ktoś będzie grał. Mamy do tego kilof taki. Fajnie wygląda. Malowanie. Ale ładne. No to tym chyba będziemy <laughs> grać. Taki plecaczek. Ciekawy. O, tu jest ziemia w ogóle. Jakaś mapa. Fajna, fajna. Taki ekranik ładowania. Fałdolce. Naklejki. Emotka. Taka, taka o. Yy, ikona sztandaru. Takie tło fajne. Jestem ciekawa, jak będą te wybuchy w grze wyglądać. Ok, i ta sama wersja, tylko czerwona, fałdolce. Tak, i ten skinek w wersji czerwonej. Spoko taki. Nie wygląda źle. <gasps> Ale cute! W ogóle gdzieś ta pani mi się przewinęła wczoraj na TikToku. Ej, mega fajne. A to, a, lotnia. Chyba średnia. A na niej się będzie chyba stało tak bokiem. Nie wiem. <laughs> Taka o. O, jaka fajna. Ej. Ej, bardzo ładna pani.
Ona jest U W. <laughs> Słuchajcie. Ej, jest super. Taka cute, cute, słodka, taka U W pani. Ej, fajna. Fajna <laughs> będzie grana. Dobra, lecimy dalej. To jest ona w wersji takiej czerwonej? Chyba tak. Dobra, takie, takie kolce jakieś. Piosenkę. Fałdolce, malowanie. To już średnie. Ekran. I chyba ona, tak, to jest ona. Też fajna, ale tamta biała chyba bardziej mi się podoba. Pandę mamy! Ej, to jest fajne. Ej, bardzo fajne. Podwójne? Fajne. Ciekawe, jak się będzie tym grało kilofem. A, i one pewnie rosną przy fragu, nie? Im się ma więcej fragów, tym więcej pewnie tych bambusów. Fajne, fajne. Taka pandzioszka lotnia. Balonik, kochani. <laughs> Fajna. Okej, okay, mamy emotkę. Oho. Policja. Dobra, i mamy panciochę taką. Aha, i jest wersja też czerwona panda. O kurczę, fajne. Ale dziwnie <laughs> wygląda, taką ma dużą głowę. Fajne. Skojarzyło mi się od razu <laughs> z Kamilem Efronem. Emotka, dobra. Fajna. A taka jest slim. Ta pandziocha. Okej, mamy taką panią. Co to jest? Kilof? Aha, bo ona ma ręce takie. Dobra. Dobra, rozumiem. Rozumiem, rozumiem. Plecaczek. Fałdolce. I będzie się grało jakby tymi rączkami. Kurczę, ja chyba nie jestem jakimś zwolennikiem tego, tak dziwnie to wygląda. Jest jeden skinek w sklepie, który tak ma, to jest chyba Lela, ona tak się nazywa? Taka zimowa. No nie wiem, zobaczymy, spróbujemy, jak się tym gra. Dobra, dalej mamy lotnie, takie słuchawki. I fajne, takie kolorowe. Emotka. G G. Ekran wczytywania, fałdolce. G G. I G G. A to też fajne malowanie. I taka wersja kolorystyczna. A to jakoś nie siedzi mi. Zimowa, no właśnie o tym mówię. Ta średnia. Dobra, zobaczymy dalej. Okej, jakiś, jakiś taki robotyczny znowu.
Emotka. Okej, w ogóle jest jakaś chyba nowa miejscówka właśnie z tego O X R. Zobaczymy, co to jest takiego. No ten taki średni, mi nie siedzi. Dobra, lecimy dalej. Pewnie będzie tak, jakaś druga wersja jego, albo to nie jest on. Taki plecaczek. No lotnie chyba spoko. Takie fajerwerki. A nie, to jest inny skinek. Nie, ten sam, tylko... O, dobra, dobra, bez, bez maski. Dobra. O, takie D N A. Spoko. Też fajny taki plecaczek. Kilof. Dziwny. <laughs> Taka rękawica. Fałdolce i taka pani. Fajna, taka, taka classy. Taka pani z biura. Fajne, fajne, fajne. Szkoda, że ma takie okulary. Fajnie, fajnie wygląda. Spoko. Okej, to jest ta sama pani, tylko w takiej fioletowej wersji. Dobra. Fałdolce. Kona. Znowu takie te fioletowe. Kilof i, i taka pani. Ej, też fajnie wygląda. Nie wiem, czy lepiej. Okej, okulary da się z... da się zdjąć okulary, więc spoko. Spoko może być. O, mamy tego. Power Rangers. Myślałam, że będą tylko w sklepie. Taki ekran wczytywania. Nożyk. Fajny, taki mały. I lotnie. Ciekawe, czy jeszcze jakiś kolor dostaniemy? Chyba nie. A, mamy złoty. Złoto-żółty. Też taki mieczyk. Spoko. Fałdolce. To lotnia? Lotnia. O kurcze. <laughs> Fałdolce i, i taka wersja. Ej, ten spoko wygląda. Dobra, zobaczymy, czy są nagrody dodatkowe. Okej, to są takie kolorki. Taki sztandar, fałdolce. A jest taka panda. Fajny ma krawat. Ej, fajnie wygląda. Fajne te style. Dalej, to już tylko kolory się zmieniają raczej. Więc nie będziemy patrzeć tak dokładnie. Ej, mega fajne. Ta czerwona jakoś mi nie siedziała. To też fajna.
I tutaj mamy tą drugą. Ej, mega. Ej, bardzo fajnie wygląda. Taka panterka, fajna. I tutaj też mamy kolorek zielony. Też mi tak średnio siedzi. Tutaj mamy pandę znowu. Taką mniej elegancką. Okej, to już, tu już nie mamy. Dobra. I tutaj Megazorda mamy. <laughs> Dziwnie wygląda, śmiesznie, bo jest taki jakby niski. Fajne. Co sądzimy o karneciku, kochani? Co sądzimy? Jeszcze na szybko zobaczymy mapkę. Czy nam gdzieś się pokaże mapka? Jest, ale, ale szara. Widziałam, że to jest dużo niebieskiego. Zobaczymy, jak to się będzie grało. No i co, kochani, tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w gierkach w tym sezonie.